No cześć, witam Was na moim kanale. E, słuchajcie, robimy, finiszujemy, robimy rozkład wodnik z wodnikiem. Proszę o jasny przekaz. Wodnik z wodnikiem, czytanie relacyjne, partnerskie. Jak wodnik z wodnikiem się prezentuje? Wodnik z wodnikiem. Dobrze, sprawdzamy. Wodnik jak się prezentuje, wodnik w głowie, wodnik w sercu i zamiary wodnika, czyli wy. A tutaj na tym niebieskim tle to będzie wodnik, wasza osoba. Jak się prezentuje wasza osoba? Co wasza osoba, wodnik ma w głowie, co ma w sercu do was? I jakie ma zamiary wobec was? Czyli najpierw wy, wodniki, sprawdzamy was. Okej. <clears throat> Wodniki, wy się prezentujecie w majestacie, w ogromnym autorytecie. Jesteście bardzo pewne siebie w tej relacji. Wiecie, czego chcecie, wiecie, co dajecie, co wkładacie do związku, wiecie, co chcecie otrzymać. No, prezentujecie się bardzo godnie, bardzo pewnie. No, jesteście taką emanacją, emanacją pewności siebie, wodniki. Jeśli jesteście kobietami, jesteście w bardzo męskiej energii, emanujecie taką władczością, pewnością siebie, no a jeśli jesteście mężczyznami, no to <laughs> dubeltowo tym bardziej. Tak wyglądacie. W głowie, muszę dopytać, słuchajcie, sorki bardzo, ale tu jest śmierć. Dlaczego w głowie jest śmierć? Mhm. Mamy, ojejku, dobra, mamy dwie karty, zostawiamy je. Ojejku. Dobrze, i tu jeszcze jest as. W głowie <clears throat> ta relacja, ja to przeczytam pozytywnie, ponieważ tutaj wszystkie karty oprócz śmierci są pozytywne, a do powiedzenia na temat tej karty śmierci też jest pozytywne, więc ja odczytuję to także u wodników. Wodniki z czymś sobie poradziły w głowie. Coś pożegnały, coś po, y, pogrzebały negatywnego, jakiś negatywny obraz tej relacji. Pożegnały go i widzą tylko piękne uczucia, widzą tą osobę swoją w samych superlatywach, e, wiążą z nią zwycięstwo, sukces, taką pełnię tej relacji. Wodnik, mówię, w głowie z czymś sobie bardzo dobrze poradził. Poradziłeś sobie, wodników, z czymś świetnie w głowie i ta relacja jest dla ciebie odnowiona. Widzisz ją po prostu w samych pięknych, na samych pięknych płaszczyznach. Są ochy i achy. Także super po wodniku, że się, że uporałeś się w głowie. Bardzo ci to dobrze poszło.
<clears throat> Ponieważ w serduchu jest siła, moc, wiecie, że chcecie tej drugiej osoby, wodniki. E, jesteście jej pewni, pewni swoich uczuć do tej osoby i w ogóle wychodzicie do tej osoby w tym miesiącu e, ze spełnieniem emocjonalnym, z miłością, z jakimś takim trochę podsumowaniem tej relacji, ale takim bardzo pozytywnym. Pięknie to wygląda u was, wodniki. Mówię, o tą kartę jedną zapytałam, ale mówię, o to wygląda tak, jakbyście się uporali z jakimś negatywizmem e, i po prostu jakbyście wypłynęli na szerokie wody tej relacji i widzicie tutaj wszystko w pięknych barwach. Macie taki optymizm, po prostu opty- jesteście optymistami, nie może się nie udać dla was. Tak do tego podchodzicie, idziecie jak po swoje. Dlatego w tej relacji prezentujecie się w karcie cesarza, idziecie jak po swoje. Tu się wszystko musi wam udać, jesteście tego pewni. A wasza osoba jak się prezentuje? Hmm. Ojoj. Ojoj, oj, spotkacie się wodniki. Wow, nawet kolorystycznie pasuje do tej, do tej waszej osoby wodnika. No, wy jesteście fajterami w tej relacji, ale ta osoba, słuchajcie, przykro mi, że to powiem, ale ta osoba nie zadziała, nic nie zrobi. W ogóle w karcie wisielca ona przeczeka, ona potrzebuje dystansu, oddalenia się od wszystkiego. Wasza osoba wodniki inaczej, inaczej całkowicie widzi tą relację. Ona, wiecie co? Ona odchodzi od tej relacji w lutym. Wasz wodniki wodnik odchodzi z tej relacji w lutym. I tutaj widzę to na każdej płaszczyźnie. Na płaszczyźnie e, e, myśli, na płaszczyźnie serca też bije się ze sobą, ale to nie wygląda dobrze. I w ogóle na płaszczyźnie potencjału tego, co zamierza zrobić, ona się po prostu odcina. Podejmuje decyzję mm, odcięcia się. Jesteście na dwóch różnych biegunach. Nie, nie rozumiem w takim razie, skąd wynika optymizm e, wasz wodniki, taki mocny optymizm wobec tej osoby, skoro ta osoba jakby sobie was odpuszcza. Ta osoba odchodzi od was. Poczekajcie, no jeszcze się spytam, dlaczego jest ten król. Dlaczego jest ten król mieczy? Dobra, ta karta mi wypadła, muszę ją wziąć.
I tutaj mamy kartę. <clears throat> Wodniki, wasza osoba wodnik odcina się od was po prostu dlatego, że tak to odczytuję. To były jakieś fantazje, jakieś rozmyślania o jakichś innych możliwościach, jakieś takie zagubienie uczuciowe u tej osoby. Ona dużo przeżywała, dużo rozmyślała, miała, myślała, że ma dużo opcji wasza osoba. A jednocześnie ja to tak odbieram, że ona um, to budowanie tej relacji trwało dla niej za długo. Ona nie chce wkładać już wysiłku w tą relację, ten wasz wodnik. Zdała sobie sprawę, że dla niej to są tylko jakieś fantazje, że to jest jakaś nieprawda, bujanie w obłokach. I ona po prostu, ona już nie chce wkładać wysiłku w tą relację, dlatego się odcina od was, wodniki. Powiem wam, że no, to jest takie trochę szokujące, bo u was jest bardzo pięknie wobec tej osoby, ale ta osoba tego nie chce. <clears throat> Przykro mi, wodniki, wasza osoba, wodnik, nie chce waszych uczuć, waszych starań. Nie potrzebuje tego, w ogóle ona odchodzi. I na płaszczyźnie, mówię, mentalnej ona już odeszła, na płaszczyźnie uczuć jeszcze się bije z uczuciami, ale z kolei znowu na płaszczyźnie działania ona, ona nic nie zrobi. Ona się odcina od was. Ona nic nie zrobi, nie włoży wysiłku, kończy z jakimś bujaniem w obłokach. E, po prostu. Przykro mi, wodniki, wasza osoba, wodnik, drugi, ona tego nie chce. Odcina się i mówię, e, no ciekawe, jak to się rozwinie w przyszłości, ale tutaj po prostu jakby ona, jest jej odejście od was. Tak to, tak to się prezentuje. <clears throat> A niesamowite w tym rozkładzie jest to, że da, wam dałam taką żółtą kartę z waszym symbolem i tu są prawie wszystkie kolory żółci, takiego optymizmu, a tej osobie dałam niebieską i tu jest prawie wszystko też na niebiesko. Takie odejście. Odejście tej osoby. Przykro mi, bo to nie, nie jest optymistyczne jednak czytanie. Ale nic, no takie czytanie. Takie, tak też bywa, tak też bywa. Słuchajcie, dziękuję za wszystkie komentarze, jeśli się pojawią, e, lajki, subskrypcje. No i tak, trzymajcie się. Pozdrawiam, pa!